Czołem! W dzisiejszym odcinku będzie o krajobrazie Mazura. Witajcie na moim nowym kanale. W pierwszym odcinku chciałbym powiedzieć o tym, jakich treści będziecie się tutaj mogli spodziewać i dlatego zapraszam Was w podróż po Polsce widzianej moimi oczami. Jesteśmy w Czeladzi, miasteczku, które leży między Sosnowcem i Katowicami, w którym znajduje się mój dom rodzinny. Bo właśnie z Czeladzią wiążą się moje pierwsze polityczne wspomnienia. To tutaj, przy rodzinnym stole, polityka bardzo często pojawiała się, ale zawsze w bardzo specyficznym kontekście, jako powód do frustracji. W tym miasteczku przez wiele lat rządził burmistrz, o którym wszyscy wiedzieli, że źle gospodaruje gminą, ale zarazem nie było sposobu na to, żeby tego burmistrza odwołać. I to jest moje pierwsze polityczne wspomnienie. Z jednej strony rodziców, którzy sobie znakomicie radzili w kapitalizmie lat 90., byli bardzo przedsiębiorczy, potrafili rozkręcać kolejne interesy, ale zarazem, gdy dochodziło do spraw publicznych, okazywało się, że mają poczucie frustracji, braku wpływu, braku podmiotowości. I z tego wzięło się moja podstawowa idea polityczna, jaką jest podmiotowość. Od tamtej pory myślę o tym, w jaki sposób Polacy mogliby angażować się w życie publiczne, żeby nie czuć tej frustracji, tylko czuć sprawstwo. I tak patrzę na nasze ostatnie 30 lat. Jako społeczeństwo wykonaliśmy gigantyczną pracę. To był okres ogromnego skoku cywilizacyjnego. Każda polska rodzina jest średnio 10 razy bardziej zamożna niż 30 lat temu. A zatem skupiliśmy się na tym, żeby budować indywidualną, rodzinną zamożność, ale budowa silnego państwa, silnych instytucji nam nie wyszła. Ciągle mamy państwo z dykty, z kartonu i to jest trochę taka sztafeta pokoleń. Tak jak pokolenie moich rodziców przede wszystkim zadbało o zamożność indywidualną, tak pokolenie moje i kolejne powinno zadbać o zbudowanie podmiotowej Polski. I o tym właśnie będzie ten kanał. To będzie kanał, w którym będę szukał recepty na podmiotowe, sprawne państwo. Nie będę tylko i wyłącznie stawiał diagnoz, ale przede wszystkim będę szukał rozwiązań, które będą wzmacniały to poczucie sprawczości, żeby tej frustracji z powodu polskiej polityki było w nas coraz mniej. Ale widzisz, wystarczyło zmienić burmistrza, wejść do Unii. Mamy wyremontowany urząd miasta, piękny park. Ładnie tu jest, nie?
A potem był Kraków. Tu trafiłem na studia i do dzisiaj tutaj mieszkam. Czasem zastanawiam się, jakby potoczyło się moje życie, gdybym zamiast do Krakowa trafił do Warszawy. Może dzisiaj byłbym wolontariuszem Nowoczesnej albo aktywistą Biedronia. Stało się jednak inaczej. Tutaj na nowo zakochałem się w Polsce i zrozumiałem, że Polska kiedyś była wielkim krajem i dzisiaj do tego dziedzictwa może nawiązać. Ale żeby tak się stało, Polska nie może skupić się tylko na lokalnym kontekście, ale musi grać w globalną grę. Tak jak kiedyś byliśmy otwarci na włoski gotyk czy barok, tak dzisiaj musimy rozumieć rosnący konflikt między Ameryką i Chinami, wyścig technologiczny, kryzys demokracji liberalnej, wyzwania współczesnego kapitalizmu, kryptowaluty i wiele tego typu trendów. Od ich zrozumienia i dobrego wykorzystania dla podmiotowej Polski zależy nasza przyszłość. Dlatego rozkminek na te wszystkie tematy nie zabraknie na tym kanale. Ale jak zacząłem studia w Krakowie w 2001 roku, to Polsce daleko było do potęgi czasów Jagiellonów. Prezydentem Polski był wtedy Aleksander Kwaśniewski, premierem Leszek Miller, czyli postkomuna trwała w najlepsze. A my w gronie kilku niepokornych rewolucjonistów spotykaliśmy się tutaj, w piwnicach Lochu Camelot, jednej z krakowskich kawiarni. Dlaczego w tych piwnicach? Bo żadnego innego miejsca nie mieliśmy w Krakowie, nie było nas stać na żadną siedzibę. I tutaj snuliśmy plany o tym, jak to Polska może być silnym państwem, podmiotowym państwem, a nie państwem z dykty, jaki fundowali nam postkomuniści. Tutaj na tych dyskusjach spotykali się Krzysztof Szczerski, Jadwiga Emilewicz, Jarosław Gowin czy Ryszard Legutko. Dzisiaj jak patrzę na to, gdzie są, to tak uśmiecham się do tych wspomnień sprzed kilkunastu lat, bo myślę, że nikt wtedy nie wyobrażał sobie, że będą mogli idee, o których dyskutowaliśmy, wcielać realnie w życie. Tutaj także zaczęła się na poważnie historia Klubu Jagiellońskiego. Organizacji, która kiedyś nie miała żadnych zasobów instytucjonalnych. Te poniedziałkowe wieczory w Lochu Camelot to była jedyna forma naszej aktywności. No i po kilkunastu latach konsekwentnego działania z grupą zdeterminowanych ludzi zbudowaliśmy jedną z najbardziej prężnie działających organizacji w Polsce, mających swoje ogólnopolskie projekty, portal publicystyczny, raporty dyskutowane szeroko w mediach. No, staliśmy się think tankiem z prawdziwego zdarzenia, chociaż kilkanaście lat temu niespecjalnie były na to widoki. To pokazało, że takie pokoleniowe projekty silnych instytucji są możliwe, jeżeli znajdzie się odpowiednia grupa zapaleńców. Jest taka obiegowa opinia, że prawica ma trochę mentalność państwa podziemnego, państwa, które delegitymizowało trzecią RP, które zawsze myślało w kategoriach żołnierzy wyklętych, AK, oficjalne struktury to jest coś, gdzie nie ma dla nas miejsca. Ta historia z Lochem Camelot jest o tyle też symboliczna, że w pewien sposób takie doświadczenie mieliśmy, że to podziemie tu w Krakowie, w kawiarni krakowskiej, to było jedyne miejsce, gdzie mogliśmy swobodnie dyskutować. No i gdzieś na przełomie tych lat 90. i 2000 rzeczywiście czuliśmy się jak spiskowcy w piwnicach dyskutujących o innym państwie.
Ale zapach tu jest dokładnie taki sam, jak był wtedy. Ale współczesna polityka to nie tylko podatki i koleje, ale także kwestie światopoglądowe. I takich tematów nie zabraknie na tym kanale. Jak pytacie mnie, z jakiej perspektywy będę o nich mówił, to będę mówił z perspektywy, której nauczyłem się od tych gości w białych habitach, których klasztor widzicie za mną, od Dominikanów. Kilkanaście lat temu, kiedy przyjechałem do Krakowa, to dzięki nim zrozumiałem, że świat jest racjonalny, że ma on swój porządek, że istnieją obiektywne prawa, których budując dobre państwo, nie można kwestionować. I to mnie w pewien sposób ustrzegło przed wszystkimi lewicowymi ukąszeniami. Takimi ukąszeniami, które mówią, że człowiek może dowolnie wybierać sobie wartości, dowolnie kształtować swoją tożsamość, jest w 100% plastyczną podmiotem. Tak jednak nie jest. Wszyscy podlegamy pewnym obiektywnym zasadom. Możecie nazwać to konserwatyzmem, możecie nazwać to prawicowym myśleniem, możecie nazwać to chrześcijaństwem. Ja nie obrażam się na żadne z tych określeń, ono coś mówi na temat mojej tożsamości, ale sam wolę ją definiować w inny sposób. Jest to po prostu wiara w logos, wiara w racjonalność świata. Jest to obrona zdrowego rozsądku w świecie, który ulega coraz bardziej ideologicznemu zaczadzeniu. Rok 2015 przyniósł zmianę politycznego krajobrazu, głównie za sprawą polityka, który wygrał walkę o ten oto pałac, ale także ze względu na zwycięstwo w wyborach parlamentarnych PiSu. Wiele moich kolegów i koleżanek, którzy w Lochu Camelot dyskutowali ze mną o ideach, teraz miało szansę, żeby jako posłowie, ministrowie, szefowie kancelarii wejść do czynnej polityki i zmieniać i realizować te idee w praktyce. Wir politycznych zmian wciągnął pośrednio i mnie. Najpierw wszedłem do rady stworzonej przez prezydenta Andrzeja Dudę, a potem do Rady Narodowego Centrum Badania i Rozwoju, czyli największej agencji wykonawczej rozdającej środki na innowacje. Jakiś udział miałem także w zespołach, które opiniowały plan Morawieckiego, przygotowywały założenia reformy ustawy 2.0, czyli reformującej polskie uniwersytety, a także kilku zmian na poziomie legislacji dotyczących innowacji. Możecie zapytać, a czy można robić YouTube'a, będąc zaangażowanym w te wszystkie procesy? Czy przypadkiem nie traci się wtedy obiektywizmu? Moja odpowiedź jest taka, te różnice, te granice między komentowaniem a aktywnym tworzeniem polityki już dawno się zatarły. Pomyślcie sami, czy Tomasz Lis, czy bracia Karnowscy nie mają większego wpływu na politykę niż jeden poseł w Sejmie? Dlatego uważam, że spokojnie można, będąc zaangażowanym w te wszystkie procesy, komentować życie polityczne, o ile mówi się publicznie i otwarcie o tym wam, widzom. A dzięki temu ten kanał nabiera unikalnego charakteru, bo nie jest tylko kanałem komentatora, ale także kogoś, kto jest insiderem, kto może opowiadać o polityce zza kulis, o tym, jak ona naprawdę wygląda, a nie o tym, jak przeczytałem w książkach.
A najbardziej wkurza mnie to, jak politykę relacjonują te gazety i polskie media. Jakby polityka to była tylko gra na słowa, bo jeden polityk powiedział to, drugi powiedział tamto. Ja na kanale chciałbym pokazywać te zmiany systemowe, tam gdzie polityka naprawdę dotyka rzeczywistości, a przebijać się przez tą pianę medialnego szumu. Jednocześnie ideowe zaangażowanie po stronie prawicy nie zwalnia mnie z krytycznego myślenia. I każdy, kto zna moje teksty i wcześniejsze materiały na YouTubie, wie, że także na tym kanale będzie mógł spodziewać się krytycznych nieraz materiałów pod adresem obecnej ekipy rządzącej. Jak choćby w sprawie Sądu Najwyższego, który jest za moimi plecami, czego najlepszym dowodem krytyki tej reformy Sądu Najwyższego jest ostatnie orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który podważa założenia tej reformy i pokazuje, że jest ona śmiertelnym niebezpieczeństwem dla całego systemu prawnego w Polsce. To jest naturalne, że w polityce spieramy się o różne koncepcje, możemy mieć nawet odmienne modele życia, spierać się o wartości, ale najważniejsze jest to, żeby na końcu pamiętać, że ta druga strona to jest razem z nami ta jedna biało-czerwona drużyna, jakby to powiedziała Beata Szydło. I to, co jest najgorsze dzisiaj w debacie publicznej, to ten podział na dwa plemiona, które nie tylko chcą mieć rację, ale chcą jeszcze zdehumanizować drugą stronę, chcą pozbawić ich praw obywatelskich. I dlatego na tym vlogu, na tym kanale możecie spodziewać się nieraz pewnie kontrowersyjnych dla niektórych tez, o których będę mówił otwartym tekstem, ale zawsze szacunku do tych, którzy mają inne wartości i inne pomysły. Tak wygląda mój krajobraz polityczny. Bazuje on na marzeniu o sprawnym, podmiotowym państwie i o ideowej prawicy, która potrafi budować silne instytucje. I jeśli wy także podzielacie to marzenie, bardzo zapraszam Was i namawiam i proszę do współtworzenia razem ze mną tego kanału. Liczę na Wasze subskrypcje, na Wasze komentarze, na podsyłanie ciekawych tematów do materiałów, ale także liczę bardzo na Wasze wsparcie finansowe. Każda złotówka jest bezcenna, każda złotówka jest potrzebna, żebyśmy mogli płacić operatorom, montażystom, żebyśmy mogli realizować nowe projekty wideo i o taką pomoc finansową bardzo Was proszę. Podmiotowa polityka to podmiotowi i zaangażowani obywatele.